Witam wszystkich!
Buongiorno a tutti, siamo sempre nella Lambrondocca Peveragno, in provincia di Cuneo, ovviamente Italia.
Jesteśmy ponownie w gospodarstwie Lambrondo w Peveragno we Włoszech. Jak widzicie, na tej roślinie wszystkie owoce są w fazie pełnej dojrzałości i właśnie zaczynamy okres zbiorów.
Come si può notare da questa pianta, i frutti sono in piena maturazione. Siamo nel pieno periodo di raccolta, quasi tutte le varietà stanno dando i loro preziosi frutti e ad osservare bene la pianta vedete che la pezzatura del frutto è molto omogenea.
Prawie wszystkie uprawiane przeze mnie odmiany plonują bardzo dobrze, dając nam swoje cenne, piękne owoce. Obserwując dokładnie rośliny, możemy zauważyć, że wszystkie owoce mają bardzo wyrównaną wielkość.
Questo è anche un, diciamo, risultato dei trattamenti che abbiamo fatto.
Zawdzięczamy to oczywiście wszystkim zabiegom nawożenia, jakie wcześniej zostały wykonane na tej plantacji.
Ricordo sempre che abbiamo dato il FOLIACON, il NutriGreen, il CALFON e l'Expando, che sono trattamenti che facciamo settimanalmente sulle nostre piante.
We wcześniejszych filmach opowiadałam Wam o zabiegach produktami FOLIACON, NUTRIGREEN, CALFON i EXPANDO. Pomimo bardzo gorącego lata, jakie nawiedziło nasz region, z niespotykanymi wcześniej temperaturami przekraczającymi 38 stopni,
Nonostante abbiamo avuto un'estate con temperature molto elevate, siamo arrivati in questa zona che non è mai successo prima a delle temperature di oltre 38 gradi, siamo riusciti a mantenere i risultati.
udało nam się osiągnąć bardzo dobre wyniki pod względem plonowania i jakości owoców. Zwróćcie proszę uwagę na pokrój tej rośliny, który potwierdza, że udało nam się uzyskać wysokie plony, jakich się naprawdę nie spodziewaliśmy.
Vorrei un attimo concentrare la vostra attenzione su dei rami come questo qua. Vi faccio notare la pezzatura di questi rami, un giusto
Zobaczcie, jaki rozmiar osiągnęły moje owoce. Zapewniam Was, że większość z nich ma rozmiar co najmniej monety o nominale 1 euro.
paragone, però vi assicuro che sono veramente al diametro delle monete da 1 euro. Il grado zuccherino è ottimo,
Zawartość cukru w owocach jest na wysokim poziomie.
le piante sono in buona salute, anche come condizione vegetativa potete notare che ci sono molti getti sulla pianta come questi,
Rośliny są bardzo zdrowe, a wegetacja idzie we właściwym kierunku, o czym świadczy ilość nowych pędów. Z całą stanowczością mogę stwierdzić, że udało się to wszystko osiągnąć dzięki programowi nawożenia, jaki w tym roku był wykonywany.
i nuovi getti, per cui abbiamo avuto veramente un enorme risultato dai trattamenti effettuati. Il tempo è stato veramente molto caldo, devo dire, ma le piante non hanno avuto stress né dovuti al caldo e né dovuti a piogge che abbiamo avuto la scorsa settimana veramente di carattere temporalesco, 10 gradi, e nonostante ciò lo sbalzo termico potete osservare che non ha inficiato minimamente sul frutto, nonostante ci sia stato un...
Ostatnie tygodnie były bardzo, ale to bardzo gorące, z przejściowymi, gwałtownymi opadami deszczu o charakterze burz powodującymi wahania temperatury o około 10 stopni. Pomimo tak dużego stresu termicznego, moje rośliny i owoce w najmniejszym stopniu tego nie odczuły. Teraz temperatury utrzymują się na poziomie około 28 stopni, co i tak nie jest niską wartością, a pomimo tego rośliny są w doskonałej kondycji.
Però devo dire che il frutto ha tenuto in elasticità e ha tenuto molto bene anche la pianta. Ci aggiorniamo più avanti, vi ringrazio per la vostra attenzione, un saluto caro, buon mirtillo a tutti, ciao!
Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Życzę smacznej borówki nam wszystkim. Cześć!